Yo, siemanko, ludziska, z tej strony Ajgowski, witam w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Na początku dzisiejszego odcinka oczywiście propozycje ikonki dla Nekromanty, czyli dla nowej klasy w Shakes and Fidget, na którą na pewno nie tylko ja nie mogę się doczekać. Tak więc napiszcie w komentarzu, którą wy wybraliście, jestem bardzo, bardzo ciekawy. Oczywiście link do ankiety macie w opisie tego filmiku, tak więc im więcej głosów, tym lepiej, bo no, musimy wybrać naprawdę najfajniejszą ikonkę dla Nekromanty, bo ja naprawdę nie mogę się, strasznie nie mogę się doczekać tej nowej klasy, tak więc czekam na wasze opinie i czekam na wasze komenty, co byście zmienili, albo może jakąś inną jeszcze byście e, zrobili. Ja może dzisiaj nie będę wyrażał swojego zdania, opowiemy po prostu pokrótce o każdej ikonce, co przedstawia, a, a po prostu zostawiam wszystko wam. Jak już będzie wybrana, to zdradzę, którą kliknąłem, wybrałem. E, ja później przejdziemy sobie na S pięć, bo jak wiadomo jest mnóstwo, trylion, tryliardynów e, eventów w ten weekend, czyli mamy piątek, sobota, niedziela, epickie, zarąbiste eventy, czyli myślę, że troszeczkę na naszym Demon Hunterze, czyli powiedzmy no na klasie, którą, na postaci, którą chcemy sobie wymainować, myślę, że trochę lożków dzisiaj pozamykamy, tak więc zostańcie ze mną, a my zabieramy się do czytania ankiety ikona klasy nekromantów. W tej ankiecie blablabla. Zdolność. Przywoływanie stronników. Ponadto nowa ikona klasy powinna przedstawić zdolność nekromantów, czyli przywołanie jednego z trzech nieumarłych stronników. Każdy stronnik ma swoje umiejętności i charakterystyki, ale każdy stronnik pomaga nekromantom przed określoną, dlatego podczas kapitulacji, tak, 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 tak. Propozycje ikon klas. Ikona klasy pierwszej. Zakazany owoc Grimoire. Dzięki mocy skórzastego Grimoire'u nekromanta wyrywa swoich nieumarłych sługusów z głębokiego snu i przywołuje ich na swoją stronę. E, ikona klasy dwa. Przeklęta głowa śmierci. E, głowa śmierci symbolizuje przeklęte dusze, które muszą być posłuszne rozkazom swojego mrocznego mistrza nawet długo po ich śmierci. Ikona trzecia, koścista pięść, reprezentuje nieustępliwą wolę wezwanych nieumarłych, aby poświęcić się dla swojego pana w walce. Tak więc mamy do wyboru takie trzy ikonki. Czekam na wasze opinie, którą wybraliście, czy w ogóle wam się podobają. No tutaj mamy tą książeczkę, tutaj mamy, no mi to akurat, kurczę, przypomina Berserka, jak mam być szczery, tak, od razu mi się skojarzyło z Berserkiem, nie wiem dlaczego. E, I tutaj e, mamy tą oczywiście pięść, ja wam powiem tak, ta akurat mi się nie skojarzyła z niczym, ta mi się skojarzyła od razu z Berserkiem, a ta z Druidem. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia dlaczego, ale tak akurat miałem. Napiszcie swoje opinie w komentarzu, a my, nie przedłużając, przechodzimy na S pięć, czyli europejski serwer z numerem pięć. Jesteśmy już na naszym Demon Hunterze, trzysta pierwszy poziom, piętnaście tysięcy zręczności, dwanaście tysięcy wytrzymałości. Tak to w tym momencie wygląda. Ja już się tutaj, no przynajmniej tak trzy czwarte, trzy czwarte E Q już mam przebranego, mamy w tym momencie plus trzysta osiemdziesiąt osiem. Dlaczego nie przebieram się dalej? Bo właśnie najpierw stwierdziłem, że zamkniemy sobie oczywiście parę lożków, które już nam się odblokowały, a potem oczywiście e, znowu będziemy się przebierać. Tak więc tak, najpierw zacznijmy może od Cyrku Grozy, później przejdziemy do Twierdzy Posępnego Czerepu. Tak więc zobaczymy, jestem ciekawy, czy ten trzysta piąty chociaż się uda dzisiaj wbić. E, lecimy sobie, Twierdza Posępnego Czerepu, Cyrk Grozy najpierw, nie? Cyrk Grozy. Małe przebranie i od razu dało nam tutaj fajnego powera, bo ja dosłownie chyba z tego co pamiętam, ostatnim razem w ogóle nie, nie, nie mogłem żadnego lożku zrobić. Jest, mamy już trzysta drugi poziom. O Jezu! No i to jest właśnie, to jest cały Demon Hunter, nie? To jest cały Demon Hunter, to jest klasa, która naprawdę w tym momencie wymiata. Ja go uwielbiam, uwielbiam nim grać właśnie to, to dla, dlatego, co się przed chwilą stało. trzysta trzeci poziom, myślę, że trzysta piąty to będzie takie, wiecie, taka, taka wisienka na torcie, to, to, to by była trzysta dziesiąty, ale to kurczę, chyba, chyba nie będzie dzisiaj do zrobienia. No brakuje nam, mm, brakuje nam na pewno beryli, beryli to każdemu brakuje, ale w tym momencie brakuje nam czarnych gemów, to na pewno by się przydało. Pochwalę się, mam na pe-, oczywiście, e, jest, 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 jest. Zamknęliśmy. E, mam, mam już hok piętnaście, aczkolwiek no w gildii jest teraz no niewielki procent, tak więc tutaj jeszcze myślę, że troszeczkę nam zejdzie, żeby, żeby powiedzmy już te, już te czarne gemy normalnie kopać. To sobie założymy. O, tu mamy plus sześćdziesiąt, trzysta, ok, trzysta osiemdziesiąt, czyli to sobie jeszcze odzyskamy. Od razu sobie tego naszego pachoła trochę ulepszymy, ulepszymy. I tu już już dziadostwo, dobra, tu mamy już dziadostwo i znowu możemy wkroczyć tym razem do twierdzy Posępnego Czerepu, gdzie jest Maguś, bagienny Dragor, na niego w ogóle nie było szansy, teraz tam jak widzieliście dwa procent, tak więc to już jest ok. Eee, myślę, że powinno nam się udać. Chwila ciszy. Nie? Nie? No na tych magach, kurde, na tych magach jak, jak każda klasa jest! Mamy problem, ale nie tym razem, kurczury ziemniury. Wojownik Posępnego Czerepu jeszcze padnie, trzysta czwarty poziom. <laughs> Ja pierdzielę, padł. I to za parę grzybków. Zobaczcie, co się dzisiaj dzieje. Za parę grzybków wszystko rozpierdzielamy po kolei. E, mamy tutaj trzysta osiemdziesiąt trzy siły, dwadzieścia cztery. No to nie będę teraz tego wpierniczał. Tego nie będę wpierniczał, bo, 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 bo mi się w tym momencie to nie opłaca, ale smok ciemności! Elo, jestem Ajgowski, <laughs> ja pierdzielę, trzysta piąty poziom. Tak pięknego zamykania lochów dawno nie było. No co Demon Hunter, to Demon Hunter, tak? Tak więc wiedziałem jaką, jaką main postać sobie wziąć, co tam wypadło. O! Gumowe jebadło. No dobra, plus czternaście, kurde, no nie, nie będę tutaj dwadzieścia pięć grzybków, nie, nie będę tego robił. No, jak padnie stuknięty żongler, to normalnie za nie mówię, nie?
Stuknięty żongler, czyli piąteczka w cyrku grozy, w strefie mroku oczywiście. Już tak delikatnie, delikutaśnie tutaj normalnie naciskamy. Nie, no trzeba trochę przyspieszyć, bo to, to takie, wiecie, takie naciskanie to nie ja. Naciskanie to nie ja, stuknięty żongler. Może sprawdzimy sobie jakieś procenty. Nie muszę sprawdzać procentów, bo jak tam widziałem, to było przepiórcze gniazda były bite. Tak więc spokojnie powinniśmy dać radę jeszcze na to. I wbijamy, czyli tak to, co taką, taką miało być, powiedzmy, wisieneczką malutką na torcie. trzysta piąty poziom mamy od razu z trzysta pierwszego na trzysta piąty, tak więc cztery levele bez żadnego problemu nasz Demon Hunter dzisiaj sobie wbił. Pamiętajcie napisać w komentarzu, że mamy trzysta szósty poziom, zajebiście. E, pamiętajcie napisać w, w komentarzu, jaką wy ikonkę e, sobie wybraliście, na jaką zagłosowaliście. Jestem mega ciekawy. E, trzysta dziewięćdziesiąt jeden to będzie fajny buścik. O Boże święty, łomatko, łocie panie, łocie panie, Łajgowskiemu dziś nie stanie. Dobra, zarąbiście. Teraz fajnie siadło. Syjamskie bliźnięta. Ja pierdolę. Ja nie, ja powiem wam szczerze, że ja na, na, ja naprawdę nie wiem, co się dzieje. Nie mam zielonego pojęcia, co się tu od Janie Pawla, moi drodzy. Ja rozumiem za, wiecie, nie wiem, za dwadzieścia, trzydzieści grzybków zamykać te lochy. Wszystko, wszystko bym zrozumiał, ale nie, kurde, ile dzisiaj zamknęliśmy lochów za dwa, trzy grzybki, gdzie naprawdę ten procent nie jest duży. Kurde, trzysta siódmy, wszystko pada. Człowiek guma. Ja pierdzielę. To mi się podoba. To mi się podoba. Tak mogę sobie wieczorek e, zrobić. Ja pier...
Nie.
<laughs> Nie wierzę w to, ja pierdzielę. Jak się zastanawiacie, jaką klasą zagrać, to, to już myślę, że się już nie zastanawiacie. Ja pierniczę, ale dzisiaj był normalnie, jest kocurem. No dzisiaj jest kocurem. Takim z prawdziwego zdarzenia kocurem. Tu sobie wziąłem, bo jest plus czterdzieści, tak więc to jeszcze jest taka opłacalna wymiana. Madame Mystique, moja księżniczka, najpiękniejsza garbata. Zobaczmy sobie. O, Madame Mystique już jest taką twardą zawodniczką, widzę, nie? Ta, to już jest twardy zawodnik. Myślę, że nie ma sensu na razie tutaj przeklikiwać. Zobaczmy sobie w ogóle tą naszą Madame Mystique. Pamiętajcie używać kalkulatorka. Ja zawsze, za każdym razem wam to wbijam do głowy, żebyście pamiętali, żeby nie marnować na darmo grzybków, tym bardziej jeżeli gracie sobie powiedzmy eko. O, o, a to, to nie to, dobra. E, no, Madame Mystique już jest zero trzydzieści, tak więc malutko, ale pójdźmy sobie karczma mrocznych sobowtórów, szkoła magii i siedzibę. To te trzy jeszcze robimy i kończymy odcineczek. Ciekawe, czy zamkniemy. Czyli mamy karczma, uświęcona szkoła i siedziba główna. Karczma, uświęcona szkoła, siedziba główna. Lecimy sobie tak po kolei. Karczma. Karczma mrocznych sobowtórów. Tutaj pewnie troszeczkę expa dostaniemy. Karczma. Yy, uu, co to, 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 to? Taki duży procent był karczma mrocznych sobowtórów. Ja dobrze na pewno to przeczytałem.
Ej. O nie, nie, widziałem to. Jest! trzysta dziewiąty poziom. Czyli będziemy mieć tą taką prawidłową, ogromną wisienkę na torcie, bo kłótliwy kowal jeszcze pada. Ja pierdzielę, co on wyprawia. Normalnie nie wierzę, moi drodzy. E, trzysta dziewięćdziesiąt sześć plus pięć, no to słabiutki buścik. trzysta osiemdziesiąt osiem plus dwadzieścia sześć, no tutaj cokolwiek by było, ale kurde, znowu wiecie, o co chodzi, nie? Znowu bym musiał wpierdzielić... Mm, znowu bym musiał wpierdzielić, dobra, to nie. Tutaj mamy plus trzy tylko. Kurde, ale plus cztery punkty życia, tak więc tu bym miał fajnie. No dobra, wiecie co, zróbmy sobie to. Bo tak czy tak to mi się, to mi się będzie opylało. Okej, ulepszę sobie. O, tak to zrobimy, wiecie. Z tego względu, że Obradma to już nawet nie, nie próbuję. A dla, dlaczego tak zrobiłem? Z tego względu, że akurat tam jest plus cztery, tak więc teraz jak sobie zamienimy, gdzieś tam znajdziemy e, tak czy tak coś do E Q, no to nie będę już musiał sobie zmieniać właśnie, bo już będę miał cztery, osiem, dwanaście, ach, to pięć musi być, kurde. No nie jest ze mnie matematyka. Uświęcona szkoła tradycją magii. Hurdur, gur, dur, dir, dir. Da nam trzysta dziesiąty poziom i myślę, że spokojnie będziemy mogli zamknąć odcinek, zakończyć odcineczek takim mocnym przytupem. I wiecie, już dawno nie było tak, kurde, że jak powiedziałem, nie wiem, że chcę trzysta pięć, a tutaj jeszcze pięć levelów do góry podbiliśmy sobie. Raczej to jest zawsze tak, że albo trafiamy, albo gdzieś tam blisko jesteśmy, a tutaj naprawdę pięć leveli wyżej, tak więc dzisiaj naprawdę fajnie zaskoczył mnie, naprawdę, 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 naprawdę. E, dzisiaj mega pozytywnie zaskoczył mnie nasz Demon Hunter z E U pięć. Hurdrurgirdird. Co jest Hurdrurgirdird? Ty, no co jest? To on powinien spokojnie przecież paść. Chyba za wcześnie powiedziałem. Ale zawsze wiecie, jeszcze dobra, żeby tutaj nie marnować grzyba, bo jeszcze trzeba oczywiście znowu się przebrać za chwilę, tak, tak więc jeszcze sporo pracy przed nami, ja żadnych grzybów nie będę marnował. Kurciurki, ziemniurki. Piekielny Peter! Piekielny Peter. Da czy nie da, da czy nie da, da czy nie da, odda czy nie odda, odda czy nie odda, nie? I teraz oto jest pytanie. Tutaj mi malutko brakuje, jeszcze mam całą mawkę do zrobienia. Eee, może nie cała. O Boże święty, widzieliście to zero sześć. My wydaliśmy może mordeczki ze dwieście grzybków na osiem czy dziewięć leveli dzisiaj. No to jest, to jest kocur. To jest prawdziwy kocur. Ja pierdzielę. Ja po prostu w to nie wierzę. Jest takim dzisiaj sztosem, że normalnie aż brak mi słów. Aż brak mi do niego dzisiaj słów. Wbiliśmy dziewięć leveli w parę minutek z trzysta pierwszego na trzysta dziesiąty. Tego się naprawdę nie spodziewałem. Zrobiliśmy to z wielką łatwością, nie mając czarnych gemów. Tak więc jeżeli dalej zastanawiacie się, jaką klasą grać, tak grajcie Demon Hunterem, jest zajebisty. Pamiętajcie napisać w komentarzu, jaką ikonkę wybieracie. Dzięki wielkie za dzisiaj. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Widzimy się w następnym odcinku. Żółwik piona, siemaneczko i do następnego.